Następną lampą, którą chciałem Państwu pokazać, jest to SUPERFORM, idealnie nadająca się do warsztatów np. samochodowych. Lampa ta jest zasilana 5-metrowym kablem. Posiada diody LED COB, czyli wysokiej jakości LEDy. Jest to lekka lampa, wytrzymała na uderzenia jak większość produktów firmy Scangrip. Z tyłu znajdują się haczyki. O, w ten sposób można je sobie dopasować i zawiesić w dowolnym miejscu. Oraz dwa magnesy, które również ułatwiają pracę. Można sobie lampę przyczepić do jakiejś stalowej ściany. Świeci z mocą 750 lumenów.